Michał Weiss, zapraszam na osobisty z.
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.
W kosza gram od 15 lat. Za młodu chciałem być strażakiem. W dzieciństwie nazywali mnie Misiek. W szkole uczyłem się bardzo dobrze. Telewizja, seriale, kawa, herbata czy napoje gazowane. Kawa, warzywa czy owoce? Owoce. Ulubiona potrawa. Spaghetti. Śledzik z Doralu czy kurczak z fast fooda? Kurczak z fast fooda. Blondynka, brunetka czy ruda? Brunetka. Na bezludną wyspę zabrałbym dziewczynę, piłkę do kosza czy komputer? Dziewczyna. W NBA gram na konsoli czy komputerze? Na konsoli. Moim sportowym idolem jest Michael Jordan. Ulubiona drużyna koszykarska? Chicago Bulls. Nie śpię, bo oglądam NBA, czy rano sprawdzam wyniki? Sprawdzam wyniki. Imprezka do rana czy mecz w kosza z kumplami? Imprezka do rana. Mój cel na nowy sezon? Utrzymanie. Na koniec sezonu będę w dobrym czy bardzo dobrym nastroju? W bardzo dobrym nastroju. Dzięki.
Passing up on those moccasins, someone else has been walking in bummy and grungy fucking man. I am stunting and flossing and saving my money and I'm hella.